Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Party, jest ze mną Vertez!
Siemano!
Tak, wreszcie jest Vertez, dokładnie tak, bo cały czerwiec był, kurde, materiałów tutaj na zapas, ale teraz już wszystko jest okej. I teraz znowu materiały wrócą, bo wiecie, żebym nie był tylko sam, bo, bo to wiadomo, no, samemu jest fajnie, ale, ale, ale jednak w grupie, czy tam w kupie siła raźniej, tak.
Raźniej.
<laughs> No, tak więc...
<laughs> W kupie siła, kupy nikt nie ruszy, nie?
Dokładnie. Tak, dzisiaj zobaczymy, jak to po takiej dłuższej przerwie, powiedzmy, we dwójkę, bo to samemu, powiedzmy, szło mi tak pi razy drzwi. Czasami szło bardzo dobrze, czasami szło jak, jak gówno, bym powiedział, ale, <laughs> ale zobaczymy, jak pójdzie dzisiaj we dwójkę. Wiadomo, bo to jednak tutaj jest rywalizacja mimo wszystko, tak? My najpierw rywalizujemy, żeby zniszczyć wszystkich przeciwników, potem rywalizujemy między sobą, także to jest, to jest zawsze, kuźwa, coś ciekawego.
Tak, jest śmiesznie.
Oj, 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 oj. Ej, same czerwone, halo, halo, uuu!
Wow, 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 wow.
Halo, gdzie jakiś biały? O, dobra, jest biały. <laughs> Nie ma żadnych białych, what the fuck?
To ja zaraz spadnę, wiesz?
No ja też, nie ma żadnych białych, zaraz mnie cofnie.
Wow.
A.
A no faktycznie, bo tutaj cofa.
Ha.
Hop.
Ha.
O.
O. Hu. No i cofnęło mnie, dupa.
Osied, osied. Oj!
<laughs> Ale trzecie jest. Nie, cofnę, bo już nie miałem w ogóle gdzie skakać, nie? Tak szybko znikały tereny, że masakra.
No, no, no.
Minefield!
Minecraft.
Minecraft! I'm ready to go, I'm ready to go, I'm ready to bleed. Hy, hy, hy.
Ready to bleed.
O fuck, ho, nie mam gdzie biec. Oh shit! A! Biegaj, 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 biegaj. Biegnij niczym wiatr.
Dalej, dalej, buty Verteza.
<laughs> Ej, no ktoś mnie wyprzedza, wypierdzielaj. No kurde. A, lol? Aha, okej. Dobra, to już wolę, żebyś ty wygrał, bo myślałem, że ten typ wygra.
No, ale to widz jest.
Tak?
<laughs> Pisał wcześniej.
Okej. Okej, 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 okej.
Potion drop.
Okej, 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 okej. No tutaj potion dropa, pamiętam coś chyba ostatnio, nie wiem, jak ja grałem solo, chyba wygrałem, ale to było na takim farcie po prostu, że aż tam byłem w szoku, że mi się to udało zrobić, nie?
Mhm.
Bo jeszcze takie lagi w ogóle były, nie mogłem, nie mogłem w ogóle pić tego, nie?
To da.
O, te, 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 dawaj, te, no pij to! Kurde, jak ty już masz teraz problemy z piciem, to ja ci powiem, że, że, że później będzie tym bardziej problem, nie?
No, u mnie też są problemy z wypiciem, nie?
Ale dobrze, dużo potek leży.
Ej to dziadu.
Pij, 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 pij!
Ej, nie działa prawy przycisk.
No pij!
Nie działa. Nie działa.
Fuck! Halo!
O.
A, a, no pij! No czemu nie? No nie piję! Ty, no, no nie pił. No dupa, nie pił.
Pij! Dziadu!
What the fuck?
Dziadu zasikany, pij to!
Nie pił. Ej, mój, mój tego w ogóle nie pił. Ja już przełączałem nawet inne sloty.
No.
Nie, nie chciał w ogóle tego wypić.
Ja też, nic.
Co za, co za bliet.
Zbagowane bliety kotlety.
One in the chamber!
One in the chamber.
A, a.
Na, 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 na.
Oczy dookoła głowy. Oczy dookoła głowy. Ty, ty, tego jak laguje.
Jestem najlepszy, bo nie trafiłem w typa. Zabieram jego strzałę i pokażę mu, gdzie fika mika. Kurde! Co za typ? W ostatnim momencie odbija. O, ktoś chciał we mnie strzelać w plecy.
Dobra. Eee, szukam przeciwników. Znaczy mam dwie strzały, więc raczej sobie nie poszaleję. Oż ty!
Dobra, zabiłem typka.
Oż ty! U, czekaj, bo na górze, kurde, mnie chciał zeszczelić. Dziadu już mi tutaj celował. Idź ty w cholerę. Pią! No, nie trafiłem go. A!
O!
U. No chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź.
No patrz, trzy strzały rzuciłem w, w babkę, nie? I żadna nie trafiła.
Aha.
No i teraz do mnie strzela, nie?
<laughs> Ja się tu z typem jednym pojedynkuję.
No co za... co za nie, nie, niecelność!
Aj! Nie! E!
O, no jak tego nie trafiłem?
E! Kuźwa! Dobry przeciwnik.
Pana to...
Dobry przeciwnik.
To ja mam jeszcze lepszego, nie? Hashtag nie fart życie, nie?
<laughs>
Jest! Udało się! A ona strzeliła też strzał, ale się ode mnie odbiła. Ciekawe jak, nie?
Trzeba, trzeba go kuźwa nie widzę, nie wiem gdzie on jest.
Ale, ale mi się udało.
Nie widzę jego niku. Niu. O! O! Jest! Zestrzeliłem go, dobrze, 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 dobrze. Tak jest, tak jest.
Super. To jeszcze jedna osoba oprócz nas została, wiesz?
Aha. I widzę ją, widzę ją, widzę ją, widzę ją.
Panda Mig. Też widzę.
Aj! Kurde, prawie zestrzeliłem, czekaj. No chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. No widzę cię, chodź. Pyk! Ej, jaj, Pre Fire'a chciałem strzelić. No wychyl się, wychyl.
Jest! Trafiłem go! <laughs>
Pięknie! Dobrze o to chodziło, my friend.
Odwrócił się, żeby do mnie strzelić i pompeczka, dziadu.
Ciuf, ciuf, ciuf. Hello, it's me.
<laughs>
<laughs> Jesteś ready?
Tak.
O, ju! U! Stary, ja tak naprawdę dostałem w łeb, ale mnie nie, nic nie stało się.
No.
Eee... Kurde, boję się.
<laughs>
To było jak, jak z zawupy. O! Kurde! Czekał na mnie, czekał na mnie!
To tak jak ty zawsze na mnie czekałeś, nie?
Wiem, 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 ale nie chciałem na shifcie wychodzić, nie?
No.
Myślałem, że zrobię taki, taki jolo skok i akurat, akurat nie trafisz, nie?
No, o fuck.
Chciałem cię zestresować, ale nie pykło. O jest! Nie, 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 nie wskoczyłem, fuck! A, no i zginę. <laughs> Teraz to już zginę. Czekaj, widzę target, widzę target. Chodź, chodź, chodź.
Uff. Mój target jest pode mną, nie?
Chodź, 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 chodź.
Ja pierdzielę.
Eee, chodź tu! No chodź tu, daj mi kogoś jednego chociaż zabić, no.
O, gonisz, gonisz tą osobę, co, co, co ja pogoniłem.
Tak jest!
Brawo!
No, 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 eee, no przecież ja pierwszy uderzyłem.
A, zlagowało cię.
Jak ja nienawidzę tej gry! Jak ona jest bezsensowna.
No nie, koleś tam mnie poluje, jest pode mną, nie?
No spoko, i tak go nie, nie... Co ty, ja ostatnio miałem taką sytuację, że chyba dwóch miało tak naprawdę na mnie fokusa, próbował tutaj wskoczyć i biedni nie mogli, nie?
No.
Ale nie, ja nie lubię tej gry, bo ja zawsze uderzam pierwszy i zawsze pierwszy ginę, to jest bez sensu w ogóle. To, ja, ja nie wiem, o co chodzi, no.
Mhm. Patrz, tamta co cię zdjęła teraz jest, jest jako ostatnia tutaj, nie?
Ja, ja nie wiem w ogóle, jak to wyłapuję, nie? Ona chyba nie ogarnia, gdzie ty jesteś w ogóle, nie?
No. Chyba tak. Ja się boję, bo ona ma mniejsze lagi. <laughs>
No właśnie mówię, ty, no ja ją biłem, a ona się nagle odwróciła, nie? O, o dobra, teraz cię uderzę. <laughs> Cicho, cicho. Ogarnie jak wejść, będzie próbowała? Halo? No?
Niech próbuje.
Nie, nie próbuję, stoi. O, czekaj. Jest jeden. Drugi. Oj, niestety.
<laughs> Oj, nie da się.
<laughs> Nie, nie będzie wchodziła, bo, bo ten, bo będzie ryzykowała i wtedy ten ją, na nią zeskoczysz, nie? No dawaj, walczcie, kuźwa, no! <laughs>
Czekaj, ja czekam na odpowiedni moment, wiesz?
No wiem, ja do niej mówię. Come on! <laughs> Ona cię tak prowokuje, no chodź do mnie, chodź do mnie.
To wiem.
<laughs> Zeskocz. No, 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 no. No spróbuj tam parkurować, dawaj, no, dasz radę.
No spróbuj, próbuj.
Dasz radę, no wbijaj tam na górę.
Wbijaj, wbijaj.
<laughs> Ona myśli, że ty, że ty sam po prostu zeskoczysz nagle, nie?
<laughs>
No, dobra. Jest wygrana, okej, a, ja, a ja jestem zły. Piąte miejsce.
Kurde!
Co?
Myślałem, że w ostatniej sekundzie, nie? Bo już zobaczyłem, że Vertez na pierwszy, ale nie udało się.
Aha. Okej. Okay. O kurde, teraz jak to sobie oddzielić terenu? Fuck that shit. Fuck that bled.
Właśnie oddzielam. Tro, lo, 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 lo.
Kurde, czy...
Oddzieliłem się.
Chyba oddzieliłem, ale nie jestem pewien.
Jestem pewien, ale nie wiem, czy mam wystarczająco dużo pola.
Ty nie... Czy czekaj, bo ktoś... Aha, nie, kogoś zlagowało, dobra. Mam oddzielony teren, ale kuźwa, nie wiem, czy dam radę. Bo nie jest tego terenu jakoś strasznie dużo.
Mhm.
Chociaż w sumie... Zobaczymy. A, yy, no. Nieważne. Przy, przypomnij mi, żebym ci powiedział coś odnośnie tej gry po odcinku, dobra?
Co? Dobra.
Jak nie, jak nie zapomnisz, bo mam ciekawostkę. <laughs>
Okej.
Dobra, trzy osoby, trzy osoby. Któż wygra ten epicki pojedynek? Ja mam, w sumie nie mam jakoś strasznie dużo terenu. Nie wiem, jak tam ta jedna osoba, która została. Oj, pół terenu chyba ma? Nie, czekaj.
Najwyżej czasowo wygramy wszyscy, nie?
No może, trzeba przetrzymać. Tylko czy ja dam radę przetrzymać? Postaram się.
Cześć Nelcia, jak się dzisiaj masz? <laughs>
Jak się masz, kotecku? Miau! Było to słychać. Możecie napisać miał w komentarzu.
No.
<laughs> Ej, dobra, będzie, będzie wygrane na, na czas, okej, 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 okej.
Trzy, dwa, jeden.
Ej, jeszcze terenu miałem, bym troszeczkę wytrzymał jeszcze.
No, ja miałem pół mapy jeszcze. <laughs>
<laughs> Ty farciarzu. O, tu ostatnio miałem kuźwa sojusz z widzami w ogóle, znaczy z widzami, z jednym widzem pamiętam, kurde, i nie mogliśmy jednego, jednej babki rozwalić, nie? Przerąbane to było.
Czekałem sobie do startu, nie? W miejscu.
No.
I w momencie startu wystrzeliłem po prostu do przodu i już, już mnie dwóch chciał podkopać, nie?
No, no, no.
Mam nadzieję, że się sami się podkopali.
Kopcie się, kopcie się, dawaj tego, dawaj tego.
Uważaj, plecy, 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 uważaj.
Widzę, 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 uciekam, uciekam. Bijcie się, bijcie się! O, kurde.
<laughs> Ty sama się podkopała.
Sojusz, sojusz nam załatwił. <laughs> No to... No! No giń!
Ja czekaj, pokazuję cztery osoby, ale oprócz niego ktoś jeszcze gdzieś jest skampiony, wiesz?
Nie mam pojęcia, ale kopię go, kurde. Czekaj, to ja idę poszukać. Ale tu nie ma nikogo już. Lol? Eee... Eee...
Y?
Trollololo? Nie, czekaj, tam ktoś jest. Dobra, widzę, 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 widzę.
Dobra.
Chodź tu.
Dobra, zabiłem tamtego.
Aj, aj, aj. Uważaj. <laughs> Nie, strzelam! No
Czekaj, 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 spróbuję wyprzedzić jakoś.
nie. No, wow, nie, spadłem sam.
Co?
Skupiłem się bardziej na strzelaniu. Dobra, wygraj to! Dasz radę!
Ale jak to, to, jak to coś ucieka ciągle.
No bo, no bo nic innego nie umie robić, no. O, o, ale dużo ładnie tam ją podkopujesz, kurde, no.
No staram się samemu nie wpaść, bo czasami po prostu potrafię sam wpaść w swoje.
No wiem, wiem, właśnie to... Jak się kopie dosłownie przed, sie, przed sobą, to tak jest.
Mhm.
Bo lepiej bokiem na pewno, ale...
Gałkami nie umiem tak funkcjonować dobrze jak niektórzy tutaj.
Dawaj! No ja gałkami dobrze nie, nie funkcjonuję, ale, ale, ale jakoś... Zazwyczaj jak, jak spamię, to jestem w stanie dobrze tam, kurde, pu puścić, nie?
Mhm.
Dobra, dawaj, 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 no. No, piętnaście sekund, zgiń! Zgiń! No zgiń! No kurde, tak ją podkopujesz, przecież już ona...
Kurde, jak to biega, nie?
Przecież tu terenu nie ma pod, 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 pod ziemią. O!
O!
G G!
<laughs>
<laughs> Można? Można, właśnie o to chodziło.
Tak.
O, ta gra mi ostatnio, powiem ci szczerze, nie wychodzi. Jestem strasznie zły, nie? Tak jak wszystkie nieraz kolory odróżniałem, tak ostatnio tak myliłem kolory, ale to takie podstawowe nawet, nie?
No.
O, cyjan. E, nie, to nie jest cyjan, to jest light, ten. Kuźwa, zielony! Gdzie jest zielony? Tu jest. E, to jest cyjan.
Ty, nie widzę swojego koloru, ale jestem ślepy.
Ja też trochę, trochę mam... Jezu, nie, to nie to. Nie, e, czarny. Nie, no zmienili mi kolory! Dlaczego?
No, to jest chamskie, jak ci zmieniają kolory.
Nienawidzę was! Dobra, cyjan, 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 cyjan. E, dobra, e, biały, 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 biały. Tutaj. E, różowy. E, to. E, pomarańczowy. E, to. Nie, to nie to. Fuck you. E, to. E, czarny.
Yy, start. Yy, będę niebieski. Kuźwa, znowu niebieski. Ha. Yy, znowu niebieski. Ha. Brązowy. Yy, zie, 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 zielony. Yy, szary.
Czy to jest?
Kurde.
Jest!
Ja pierdzielę, drugie miejsce, ex aequo. Ale słabo, ale słabo.
Udało mi się.
Coś mi ta gra już po prostu nie wychodzi. Ja muszę się z powrotem nauczyć to grać, to była moja ulubiona gra. Dobra, czy będzie cheater, czy nie będzie cheater?
No.
To jest pytanie.
O, który mnie tak wypinżył? Co mnie bije to? Nie bije tam mnie tutaj. O, jaki bliet kotlet! Me, mega, mega, g, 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 g. Dzięki.
A, fuck, fuck, fuck. Nie, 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 wracam, wracam, wracam. Szybko. O, nie, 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 nie. O, shit, shit.
Ty, jaki fokus, ło!
Focus on me. Fo, fo, focus on me.
Odczuwam troszeczkę, wiesz?
A! Focus on me. A, fo, fo, focus on me. A!
Fo, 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 fo.
Ej, no teraz to się sfokusował na mnie, co? Bo jestem pierwszy? Spierdzielaj. <laughs> Nie masz prawa mnie bić. No nie! Jeden poziom tylko spadaj, pamiętaj. Jeden poziom nie więcej, jeden poziom nie więcej, kuj. No nie bijcie mnie. O, no znowu na poziomy spadłem, no nie! Ej!
Ja też trochę się tak... No nie!
Spieprzaj mi stąd!
To kotlet.
Spieprzaj stąd! Kuźwa, poza, te, poza tym się nie bije, halo, tu są jakieś zasady, nie?
Ale nie, oni tak biją, wiesz?
Kurde! <laughs> Prawie pierwszy.
Przegoniłem cię!
Jakby mnie ten gościu tak nie bił, to może bym dał radę.
A, to ja może sobie tutaj zawsze, wiesz?
<laughs> Jednak? Tak?
Da.
Nie, nie chcesz tutaj ten? Not bloki!
Nie.
Not block power!
Który mi już zjada?
Nie ja. Na pewno nie ja. Ja tym razem nie troluję. Ktoś mi gasi. Ktoś mi gasi.
No i kolejny! Won mi drewniaku z mojego pola.
Fuck you! No co jest?
No ty...
Kto to gasi?
To jakiś kper mi podleciał mi, kurde.
Ten mi gasi.
Cinać. No patrz, no kurde, wszyscy mi gaszą.
Ja ci pogaszę, ja ci pogaszę, kurny!
Co za dziad.
Ty, nik, nikomu nie gasi temu temu e-mail coś tam, pinaple, kurna z dupy, no! Wypierdzielać!
A teraz ten mi kosi.
Przepraszam, ale ja już koszę wszystkim. <laughs> Ja już po prostu nawet nie widziałem, gdzie lecę, ja tak trzęsłem tym ekranem po prostu jak porąba. Ale nikt nie gasił temu i, i, i mep coś tam, coś tam, coś tam.
Mhm.
I on przez to wygrał i to jest cheater i ja, ja mu nie ufam, to jest... nie.
Tak.
Nie, nie zgadzam się. Jolo.
Potwierdzam twoje słowa co do jednego.
Kurde, y, zarąbisty timing miałem, nie? Miałem już wystartować, kurde, dwie... Co? Czemu mnie cofnęło? Lol? Przecież ja już stałem dawno, jak było żółte.
O, bo to ma takie akcje.
Na żółtym nawet stałem, no.
Ale to ma takie akcje, wiesz? Może jakiś mini ladżek był czy coś?
No ale nawet późnego żółtego nie było, no, no, no panie.
Dobra, walczymy o chociaż nie ostatnią pozycję, będzie okej.
Tak, honorowo, nie?
Tak. Nie, bo w ogóle nie wystartowałem, bo ten, bo się skupiłem o gadaniu o cheaterze, kuźwa, i no widzicie, czy, cheaterzy to, to niszczą wam życie tylko i wyłącznie nie w grze, tylko również poza grą, kurde, nie?
Tak.
To jest po prostu, to jest zaraza. Janusz Game, o tak.
Janusz!
Ja, tu powinni zmienić na, na Smoke Monster na Janusz Game, kurde. <laughs> Myślę, że bardziej by się przyjęło.
<laughs> Ja bym to tak nazwał, nie?
Okej. No bo to tak jakoś już tak...
Wszyscy byliby szczęśliwi.
No bo to tak jakoś już teraz wyszło, nie? Na początku to tam się dobra, dobra, Smoke Monster, yy, uciekamy przed smokiem.
No. Ko, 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 koleś biegnie nie w tą stronę, nie i pod tym przebiegł. Ogarniesz i go nie zabiło.
No bo to tak jakoś idzie falowo, więc niby powinno się dać przez to przebiec jakby, nie? To tak teoretycznie.
Mhm.
O! No nie, dupa.
O!
Zawsze mam wrażenie, że to mnie ominie, ale jednak nie, bo nagle skręca. <laughs>
Ja nie lubię, jak pobiegnę w stronę, w którą właśnie leci ten klaps. <laughs>
No, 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 no. Znaczy ja leciałem jakby w drugą stronę, tylko mówię, nagle, nagle zaczęło skręcać, no i taka ściana jak ci nagle pierdutnie, to dupa.
Woo!
O, o, Janusz!
Tak, uchack, uchack, tak.
<laughs> Proszę bardzo. Tak, uchack. Uha! <laughs> Uha, hi, he. Uha, hu! Jak to Johnny Bravo kiedyś <laughs> lubił mawiać.
Ucha, ucha, Johnny Bravo.
Nie!
Łoty Mendozo. Twoje, zabieraj to ode mnie. La, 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 la. No kap, co za zasraniec.
<laughs> Ja się kampię w rogu. O fuck. O nie. O fuck you. No. No nie! Kurna! Nie mam słów. Jak ja nienawidzę tej gry.
No.
Oh. Jeszcze trzeba czekać zawsze, kurde, po, po tym, no. Jeden, jeden typ mnie załatwił, no. Ja. W ogóle żyjesz jeszcze? Nie, nie żyjesz.
Nie, co ty.
Ja myślałem, że żyję, bo to twoja gra prawie, że taka, no. Tutaj zawsze coś...
No ale jakiś się sfokusował na mnie strasznie, wiesz?
A, no to nie, to, to wtedy nie, to, to, to wtedy dupa blada, panie, tu dupa blada. Dobra, ale to już będzie ostatnia gra. Kuźwa, podsumowując, było chyba dobrze. Wychodzimy sobie do lobby, wychodzimy do huba.
Oj, było, było dobrze.
Elegancko, jesteś tu, my friend, gdzie ty jesteś, my friend, halo, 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 halo.
No idę, idę. O, jestem nawet na tym samym.
O, siema, siema, no powinniśmy być na tym samym, bo jakoś chyba, chyba jakoś...
Hello.
No nie wiem, ja jestem połączony jako, jako, jako friend list, więc chyba, chyba powinno być okej. Okay.
No.
Dobra, e, tak czy siak, dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego odcineczka, mam nadzieję, że się wam podobał. Wbijajcie, pamiętajcie, na kanał Verteza po inne odcinki ze mną i nie tylko, i w Minecrafty, i, i w ogóle od cholery innych rzeczy, więc zapraszam, zapraszam serdecznie.
Tak, też będzie party.
E, I za, nie zapomnijcie napisać e, Czekaj, to było, co to miało być? Miał, tak?
E, tak.
<laughs> Tak, więc piszcie miał w komentarzach i zobaczymy, ile miałów, ile kotków mamy tutaj <laughs> w komentarzach i będzie bardzo fajnie. Ja wam jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Pa, pa!
<laughs> Cześć, cześć!